Hej, hello, witajcie moi kochani na kanale Rapture is coming. Pochwycenie jest blisko. Czy chcemy, czy nie, ono jest bardzo blisko, ponieważ widzimy, co się dzieje na świecie, słuchajcie. Widzimy tak samo, co się dzieje z ludźmi. Ludzie nie pojmują, co to w ogóle znaczy słowo sekta. Żyjemy w kraju polskim, gdzie ludzie, gdy są w innym wyznaniu, to już jest sekta. Słuchajcie, poczytajcie sobie w Google znaczenie słowa sekta. Sekta to grupa ludzi, która chwali diabła. Chwali diabła. Po prostu. Sekta to tak samo też osoby, które nie czczą Jezusa. Czyli na przykład bez urazy świadkowie Jehowi. Jest to uznane jako sekta. Ale ktoś, kto uznaje Jezusa, Ducha Świętego, Boga, to wszystko, co jest napisane w Biblii, to oczywiście bez urazy, tak samo do modlenia też do Maryi, to po prostu nie ma to nic związanego tutaj jakby, może tak. Bóg po prostu nas wybrał tylko po to, byśmy my mogli się modlić do Boga. Więc wszystko, co poza tym, to jest złe. Ale ludzie, którzy po prostu nie znają Biblii, gadają takie właśnie rzeczy, że coś, co jest przeciwko temu, że na przykład ktoś się nie modli do Maryi, to po prostu już jest w sekcie. Proszę was, weźcie sobie, napiszcie w Google, co to w ogóle znaczy sekta. Serio, bo takim czymś po prostu potem, ja wiem, że to mnie w ogóle nie dotyka tak naprawdę ogólnie, ale dziwię się, że ludzie, Polacy są tak bardzo, mówią, że są tacy mądrzy, wyuczeni, a po prostu w ogóle kompletnie się nie znają w ogóle na takich rzeczach. Serio, to jest po prostu dla mnie... Tacy to wielcy są wyuczeni, a naprawdę w ogóle nie znają. Po prostu ta mądrość świata to jest normalnie głupstwo. Tak, o tyle powiem w temacie. Także bądźmy naprawdę, słuchajcie, po prostu dojrzali i pierw popatrzmy co i jak. Człowiek mądry będzie taką osobą, która nie, że teraz wszystko będzie próbowała, ale napisane jest w Dziejach Apostolskich, że jeżeli was zaproszą na jakąś ucztę, na przykład na jakieś tam jedzenie czy na coś, idź do nich, po prostu idź do nich. Zobacz co i jak, tak? Żeby dopiero jakby ocenić własnymi tutaj oczami, ale nie oczywiście na imprezę, w sensie takim, wiecie, na imprezę na przykład, no nie wiem, no alkoholową, tylko tam napisane jest, że idźcie, ale nie jedźcie nic, co jest poświęcone bałwanom. Tylko wtedy nie jedźcie. To trzeba naprawdę, słuchajcie, to przeczytać Biblię.
Także zachęcam Was, żebyście mogli modlić się do Pana Boga, być po prostu z Nim i zobaczyli naprawdę, w jakim jesteście miejscu, bo ludzie tu uważający się za chrześcijan, tak naprawdę nie są nimi. Nie wiem, myśląc, że słyszą Boży głos, że mają coś robić, co nie mają robić. No po prostu ja uważam i jestem tak samo tego zdania, że jeżeli Bóg mnie z czegoś wyrwał, to ja do tego nie wracam. Jeżeli wyrwał mnie na przykład z alkoholu, to jakby do niego nie wracam. Jeżeli wyrwał mnie z fajek, do niego nie wracam. Jeżeli wyrwał mnie z jakiegoś kościoła, w którym było bałwochwalstwo, ja do niego nie wracam. Także zastanówcie się, w jakim jesteście miejscu. Sorry czasami, że chaotycznie, bo czasami wiadomo, to jadę autem, więc to czasami tak wychodzi, że po prostu potem muszę się skupić na wszystkim. Ale zastanówmy się naprawdę nad tym. Serio. Co jest uznawane sektą, a co jest po prostu Bożym dziełem, Bożą sprawą, po prostu co Pan Bóg by chciał. Bo w Biblii ja nie widzę żadnych sekt, tylko w Biblii widzę naprawdę grupę wierzących ludzi, którzy się spotykają i się modlą. Ale zauważyłam też, że tutaj po wczorajszym filmiku ludzie niektórzy są wycofani w ogóle. Wycofani są z tego, by się razem modlić. Nie rozumiem w ogóle tego. Boją się czego, że coś ja powiem nie tak? Że powiem coś, co po prostu ich, nie wiem, że tak powiem tutaj, no będą bardzo zdziwieni, że powiedziałam na przykład, żeby nie modlić się do Maryi, skoro i tak to wiecie o tym, żeby do tego, jakby po prostu się do tego nie modlić? <laughs> No nie wiem. Ludzie się boją zaufać. Słuchajcie, wiem, że wiele z was jest poranionych. Byłam sama poraniona. Ale znacie mnie już z kanału dość czasu i wiecie, że to, co mówię tutaj, to już wszystko wiecie praktycznie. Więc nie ma się czego bać, by być na grupie. To oczywiście nie mówię to po to, żeby to kogoś do tego zmuszać i dlatego, że kogoś tam nie ma. Są osoby, tylko mi chodzi o to i mają być te osoby, które widocznie mają być. Także to w ogóle mi to tam nie przeszkadza. Tylko zdałam sobie sprawę, ile ludzi jest poranionych, bojących się, ludzi, którzy od razu, że już sekta. Słuchajcie, a oglądają mnie na YouTubie. Czyli robisz to w takim razie pokątnie, w takim razie oglądasz tylko, żeby nikt się nie dowiedział o tym, żeby nikt się nie dowiedział, że tak samo po prostu się modlisz do Pana Boga i już się modlisz do Maryi i różnych rzeczy, bo po co mają oni o tym wiedzieć? Słuchajcie, a jak oni inaczej usłyszą Ewangelię, kiedy my tego nie pokażemy swoim postępowaniem? Jak inaczej ludzie mają zobaczyć, że w tym kościele, w którym jesteś, jest coś nie tak, skoro ty w nim cały czas będziesz? Nie zobaczą różnicy.
Panu Bogu nie podoba się, że tak powiem, przestawanie z bezbożnikami, w oddawaniu czci innym bożkom. Psalm pierwszy, poczytajcie sobie dokładnie. Oraz, no wiadomo, ukrywaniu się, kto się mnie zaprze przed ludźmi, tego i ja się zaprę przed moim Ojcem. A kto się mnie nie będzie wstydził, tego i tak samo ja się nie będę wstydził. Dlatego ja mam może taką większą, lepszą świadomość tego i ogólnie taki może, no nie wiem, charakter, że po prostu nie boję się mówić tego nikomu w ogóle i skąd jestem, bo wiadomo, też czas robi swoje. I tutaj nie ma czego się w ogóle po pierwsze bać, po drugie, jak się nie przyznasz do Jezusa. I dlatego to się tak samo tutaj czasami tak się dziwię, że ludzie się wstydzą Jezusa, wstydzą pokazać, że czytają Biblię, że się modlą, że chcą czegoś innego, nowego. To nie dasz się już tego twojego życia, w którym ty jesteś i przez całe życie byłeś w tym i dalej wolisz w tym być? Może trochę to ostre, co teraz mówię. Ale po prostu tego się inaczej nie da zrobić. Wyszłam z tego, w czym byłam i nie chcę do tego wracać. Czyli jakby teraz wstydem będzie to, że ty już nie pijesz, nie palisz, nie cudzołożysz, to jest wstyd w takim razie, że ty z tym skończyłeś? Do tego się ciężko przyznać, że to robiłeś? Słuchajcie, ile jest takich osób, które ukrywają swoje po prostu grzechy i jakieśkolwiek typu rzeczy, które po prostu no, są jakby takie no, złe. Także ile osób takich, słuchajcie, jest? Mega dużo takich osób jest. I one się potem śmieją, a on ten alkoholik, a sobie nie dał rady. A w środku? A w środku co? A w środku po prostu gnije od plotek, zazdrości. Znam takie osoby, słuchajcie, które po prostu jak zobaczą u ciebie coś, że coś ty masz, kupiłeś, to kupują od razu tak samo, bo tacy są zazdrośni. Ale są tacy umarli po prostu, że myślą, że te rzeczy, które tu mają w tym świecie, to po prostu dadzą im komfort radości i szczęścia. To jest katastrofa. Katastrofa, serio. Także musiałam o tym powiedzieć tutaj i dlatego to oczywiście fajnie, że rozmawiamy o takich tu rzeczach, o tutaj różnych rzeczach, ale ja wam daję tak samo, więc tak jakby też mi jakby to też jakby mnie tak powołuje do tego, żebym mogła od razu o tym powiedzieć, żebyście od razu wiedzieli, co jest sektą, co nie, czy wstydzisz się Jezusa, czy nie, bo przyjdzie czas, że Bóg będzie stał przed Panem Bogiem, będziesz tu niby chrześcijaninem, a Pan Bóg ci powie, słuchaj, ja ciebie nie znam. Po prostu nie znam ciebie. Nikt nie usłyszał od ciebie o mnie.
Jaką naszą rolą jest jako chrześcijan? Głosić Ewangelię, ale tam, gdzie oni chcą słuchać. Nie na siłę kogoś zmuszać, ponieważ to i tak nic nie da, aczkolwiek wiem, że ludzie wychodzą na ulicę i wiadomo, to wtedy ich jest sprawa, że wychodzą. Ja tak samo wiele razy wychodziłam do parku, gram na gitarze i w ogóle, ale to musi być też z Duchem Świętym, bo możesz przez całe życie głosić Ewangelię i nikt nawet tego w ogóle nie przyjmie, ponieważ to było w twoich wysiłków. To musi być z Duchem po prostu. Z Duchem. No, może tyle. Sorry, że tam po prostu może była na początku jakaś, nie wiem, ale po prostu czasami to już człowieka naprawdę, jak to się mówi, krew zalewa, że po prostu ludzie nie pojmują w ogóle, co to jest ta różnica. Wiecie, ja sama też byłam młoda, ale ja byłam młoda, to było co innego. Ale człowiek dorosły, 30, 40, 50, 60 lat i on nie wie, że już nie ma tyle doświadczenia i nie widział, co się działo w jego życiu, że po prostu, że nie widział tego naprawdę. Czasami naprawdę brak mi po prostu słów już, słuchajcie, dlatego naprawdę brak mi słów. Naprawdę brak mi słów. Po prostu, bo nie rozumiem. Ludzie są tak w swojej głupocie tutaj na tym świecie, są tacy, że wolą pokazać, że oni chleją, że się nie wstydzą tego, że przeklinają, nie wstydzą się tego, że nie wiem, że po prostu coś robią, że to, co świat pokazuje, jest normą, to oni tego się nie wstydzą, bo wiedzą, że to oczywiście jest niby norma, a to nie jest norma. Ale jak mówisz o Panu Bogu, chcesz się pomodlić, chcesz skupić się na Bożym działaniu, na tym, głosić Ewangelię, to już po prostu to jest złe. A wiecie dlaczego? Bo świat tak, diabeł tak wszystko przygotował, by LGBT to norma, cudzołóstwo przed ślubem, seks to jest norma, aborcja to jest norma, a wszyscy, co mówią coś innego poza tym i coś, co przeciwko temu jest, to już nie jest norma. Dlatego później ludzie są strasznie tacy na anty na to wszystko, ponieważ ty nic nie mówisz im o tym. Sytuacja, jesteś przy rodzinnym stole. Czasami to musi bardzo dobrze wybrzmieć głośno, że ty się z tym nie zgadzasz. Na przykład ktoś mówi o aborcji albo LGBT, albo jakieś, wiadomo, takie tematy, wiadomo, nie? Przy stole, jak to się mówi przy Wigilii. Mówi się o tym. I jak ty o tym nie powiesz, to znaczy, że po prostu ty cały czas jesteś tym samym, co byłeś. Po prostu wstydzisz się. Nie masz, ktoś powie, że wiadomo, nie trzeba mówić, wiadomo, też jestem tego zdania, czasami trzeba mówić, tylko pokazywać Jezusa. Ale czasami trzeba powiedzieć.
Nie za każdym razem będzie tak, że tylko będziesz tak jak ten, który miał talent, zakopał swój talent i poszedł sobie po prostu zakopał swój talent i po prostu, wiecie, zakopał. I nikt się o tym nie dowiedział. Nie pomnożył tego, co Bóg mu dał. Tak się nie da. Trzeba być też kontrowersyjnym czasem. Nie mówię tutaj, żeby teraz mówić temu, nie wiadomo komu tam, ale temu, komu po prostu Pan Bóg ci dał. Bóg cię postawi w miejscu, w którym ty jesteś, po to, by cię użyć. Jeżeli nie użyjesz tego i nie powiesz ludziom, że zbliża się końcowy czas, że pochwycenie, że ucisk i w ogóle, to oni będą dalej w swoim marazmie, będą dalej, tak jak wielokrotnie słyszałam, ludzie myślą, że dalej będzie dobrze. Dalej będzie dobrze. Ale nie będzie dobrze, jest coraz gorzej i będzie gorzej. A tak naprawdę w końcu ta rakieta spadnie, o której wam mówiłam kiedyś, że taka to była rakieta, która, tak właśnie, która leciała w naszą stronę. Tak samo też jak o tym Brandon też powiedział, Brandon też tak samo o tym powiedział. Mi to Bóg pokazał o wiele wcześniej, albo bo chyba później też, że właśnie była wielka bomba, u mnie to widziałam tylko rakietę, wtedy stałam, pamiętam, to wtedy miałam taką wizję, ale coraz bardziej słyszę, że coraz więcej osób też w Polsce mają takie wizje, że właśnie Bóg im pokazuje, czy sny, że naprawdę po prostu jest, będzie tutaj, czy będzie, czy chcemy, czy nie, tu będzie wojna. Po prostu tu będzie wojna. Ale ja wierzę, że do tego czasu to Pan Bóg nas zabierze. Ktoś powie, no to tak, Ukrainy nie zabrał, a Polaków zabrał. Uważam, że każdy ma na to, na co ma, co ma po prostu otrzymać. Każdy na to jest tutaj po to, wiecie, w Polsce uważam, że już tyle wojen było, że naprawdę już Bóg wie, że po prostu nas oszczędzi. Ja tak sobie myślę, to jest moje myślenie. Ale i tak, co ma być, to i tak będzie. Drugie zdanie, które mówię. Także to by było, słuchajcie, na tyle muszę kończyć. Do usłyszenia, pa z Bogiem.